Cześć, tu Alicja. Witaj na treningu na mięśnie brzucha, który pomoże wzmocnić całe Twoje ciało i je ustabilizować. Zaczynamy. Przejdź do podporu na przedramiona, ustaw łokieć i bark w jednej linii. Prawa i lewa stopa idzie do tyłu i odepchnij się rękoma od podłogi. I wróć do podporu. I jeszcze raz. Góra. I wróć. I jeszcze. Góra. I powrót. I wróć. Jeszcze tylko cztery razy. I wróć. Ostatnie trzy. I wracasz. Jeszcze tylko dwa. Nie puszczaj kręgosłupa lędźwiowego. I ostatni. I wróć. Połóż prawe i lewe kolano na matę. Wejdź do klęku podpartego. Wysuń prawą nogę do tyłu. Ustaw kolce biodrowe na wprost, w taki sposób, żeby były ustawione równolegle do maty. Podwiń palce przeciwnej stopy. Odepchnij się rękoma i stopą od podłogi i jednocześnie dociągnij mocno kolano do swojej klatki piersiowej i wróć do pozycji wyjściowej. I jeszcze raz wdech, wydech i wróć. I jeszcze góra i powrót. Jak się czujesz? Ja czuję, jak pracuje całe moje ciało. I jeszcze wejdź w górę i wróć. Nie śpiesz podczas tych ćwiczeń. Skup się przede wszystkim na technice i na precyzji. Wtedy zdobędziesz najlepsze efekty. Ostatni raz. Wspaniale. Zmień stronę. Druga noga do tyłu. Pamiętaj o miednicy. Kolce biodrowe na wprost. Unieś nogę. Wdech. Wydech. I wróć. I jeszcze raz. Góra. I powrót. I wracasz. Jeszcze pięć razy. I wróć. Z wydechem mocno zaokrąglij plecy, dociągnij kolano. I wracasz. I jeszcze. Góra. I wróć. Ostatnie dwa. Świetnie. I ostatni.
Bardzo dobrze. Odłóż kolano na podłogę. I teraz unieś jeszcze raz prawą. Przenieś przeciwną rękę za głowę. Dociągnij z wydechem łokieć i kolano. I otwórz mocno klatkę piersiową, wykręcając ją na przeciwną stronę. I jeszcze raz. Wydech i wdech. Czujesz, jak twoje ciało pracuje? I jeszcze. Wydech i wdech. Mocno pociągnij stopę do sufitu, żeby poczuć tutaj dodatkowo też pośladek. Jeszcze dwa razy. I ostatni. Świetnie. I zmień stronę. I jeszcze. Wydech. I jeszcze. Hop. Jak sobie radzisz? Jeszcze cztery razy. Jeszcze trzy. Ostatnie dwa. Bardzo dobrze. I ostatni. Brawo. Teraz odłóż drugą dłoń na podłogę. Podwiń stopy i tylko oderwij kolana nad podłogę. I przytrzymaj. Nic więcej, tylko trzymaj. Jeszcze trzymaj. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Odłóż kolana, rozluźnij stopy. Chwilkę odpocznij. Ok, i przed Tobą runda numer dwa. Gotowi? To zaczynamy. Jeszcze raz zejdź na przedramiona. Pamiętaj o ustawieniu łokciu i barku. Prawa i lewa stopa do tyłu i odepchnij swoje ciało. Góra i wróć. Jak dasz radę, spróbuj już przyspieszyć. Jeszcze góra i powrót. Ostatnie cztery, trzy, dwa. Ostatni. Odłóż prawe i lewe kolano nad podłogę. Przejdź do podporu. Obie dłonie na matę. Prawa noga do tyłu. Ustaw oba kolce biodrowe na wprost. Podwiń drugą stopę. Głęboko wdech i z wydechem wejdź wyżej. Dociągnij kolano do klatki piersiowej. I wróć. I jeszcze. Góra i powrót.
Gwarantuję Ci, że efekty poczujesz bardzo szybko i zauważysz. Ostatnie dwa razy. I jeszcze. Góra. Ok, brawo. Druga strona. Pamiętaj o ustawieniu miednicy. Góra. I wróć. I jeszcze. Hop. I powrót. Mocno zaokrąglij plecy. I wróć. Ostatnie cztery. Jeszcze trzy. Świetnie sobie radzisz. Ostatni. Brawo. Odłóż kolano. I znowu prawa dłoń za głową, druga noga wysoko. Wdech i z wydechem dociągnij kolano i łokieć. Z wydechem skręć tu w przeciwną stronę, pociągnij stopę do sufitu. I jeszcze raz. Wydech i wdech. Staraj się za każdym razem zwiększać swój zakres ruchu. Mocno odpychaj się dłonią podporową od maty. I jeszcze wydech i wdech. Jak się trzymasz? Moje całe ciało drży. Ostatni raz. Brawo. Zmień stronę. I góra. I jeszcze wydech. I otwórz klatkę piersiową jeszcze. Hop. I góra. Ostatnie cztery razy. Trzy. Dwa. Świetnie. I ostatni raz. Brawo. Odłóż dłoń, zadrzyj stopy grzbietowo i tylko oderwij kolana od podłogi i chwilę przytrzymaj. Jeszcze trzymaj. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Świetnie. I luz. Jak Ci poszło? Wierzę, że poszło Ci świetnie. Pamiętaj o tym, żeby z kilku odcinków stworzyć cały trening, czyli zadbać o całe swoje ciało, nie tylko o jedną grupę mięśniową. Jak będziesz to robić systematycznie, to trening przyniesie Twoje zamierzone efekty. Do zobaczenia.